Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Fani klasycznych Falloutów zapewne doskonale kojarzą to oskryptowane spotkanie specjalne na pustkowiach w drugiej odsłonie serii. Wydaje się, że ci ludzie spotkali się w złym miejscu o złej porze. Tak brzmi jego opis. Jesteśmy w nim świadkami tego, jak trzyosobowa grupa agentów Secret Service Enklawy na czele z Frankiem Horriganem, odziana w pancerze wspomagane oraz ciężko uzbrojona, próbuje namówić głowę pewnej rodziny farmerów, by poszła z nimi. Gdy próba perswazji zawodzi, na rozkaz dowódcy żołnierze dokonują egzekucji bezbronnych cywilów. Ginie zarówno mężczyzna, jak i jego żona oraz dziecko. Po wszystkim Horrigan zwraca się do dziecka przeznaczenia i mówi, że to nie nasza sprawa, a żołnierze odchodzą w swoją stronę. Jednak, drodzy widzowie, zastanawialiście się, o co właściwie poszło, co takiego wiedział ten człowiek, że wolał umrzeć wraz z rodziną, zamiast pójść z żołnierzami enklawy. Niestety nie ma na to odpowiedzi. Pozostają jedynie domysły oraz sugestie twórców, którzy mogli, ale nie dokończyli tego wątku, pozostawiając lukę do rozważań. Chris Avellone w czwartej części Biblii Fallouta przedstawił swoje osobiste założenia. Jego zdaniem farmer mógł być zwyczajnym dezerterem z enklawy, lub też z wiedzą, która pomogłaby przyspieszyć naukowcom pracę nad zmodyfikowanym wirusem FEV, ewentualnie posiadać informacje na temat lokalizacji placówek Bractwa Stali. Waszym zdaniem, która z tych opcji wydaje się być najbardziej prawdopodobna? Na moje najrozsądniej brzmi jedna z dwóch pierwszych opcji. W czasach akcji dwójki lokalizacja obiektów należących do bractwa nie była wiedzą tajemną. Frank Horrigan nie miał większych problemów namierzyć i sforsować zabezpieczenia bunkra w San Francisco. Farmer wspomina o tym, że nie poprze przełożonych agentów, którzy go naszli. Musiał znać plany enklawy, a nikt spoza organizacji ich nie znał. Wiele wskazuje na to, że do niej należał i nie chciał przyłożyć ręki do tego, co zamierzała zrobić. Ale wiecie, możemy nad tym gdybać i gdybać. To już historia. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.